Galaktyka urwisów. Te urwisy muszą nauczyć się sprzątać swoje zabawki. No dobrze, koniec zabawy. Oddaj to proszę. O, gdzieś ty poszedł? Loth-koty uwielbiają zabawy w wysokiej trawie. Przypomina im to ich planetę, Lothal. Jedną z ich ulubionych zabaw jest zabawa w chowanego w trawie. Oto jak można wypatrzyć skradającego się Loth-kota. Po pierwsze, wypatruj oznak ruchu. Haha, znajdę cię, zanim powiesz ciasto z joganem. Aha, mam cię. Albo i nie. Zawsze można też iść po śladach. Tu, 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 oj! Spryciarz z tego kota. Gdy wszystko inne zawodzi, zawsze możesz wywabić Loth-kota niebieskim mlekiem. O, chyba jest tam. Zaraz, a może tu? O, co to? Gdzie ten Loth-kot? O, a, tutaj jesteś. Czekaj no, o! Ech, teraz możemy sprzątnąć zabawki.